Cześć, z tej strony Kacper z bloga Akademia Archicada. W tym filmie powiem Ci, co to jest plik wzorca i jak możemy go wykorzystać. Jest to de facto druga część filmu na temat eksportu do formatu D W G. W poprzednim filmie tłumaczyłem podstawy na temat ustawień translatorów eksportu. Tak więc jeżeli Cię to interesuje, to zapraszam Cię do obejrzenia mojego wcześniejszego filmu. Natomiast w tym filmie, tak jak mówiłem wcześniej, skupię się na pliku wzorca, pokażę Ci, co możemy za pomocą tego pliku zrobić. Tak więc zapraszam Cię do oglądania i przejdźmy do Archicada. Do tego przykładu posłużę się takim widokiem P Z T, więc jesteśmy po prostu w mapie widoków. Jestem tutaj w widoku projektu zagospodarowania terenu i taki widok sobie wyeksportujemy do D W G. W poprzednim filmie właśnie tłumaczyłem, jak stworzyć tutaj taki publikator, tak żeby przygotować sobie ten widok do eksportu, żeby to było w formacie D W G oraz jak skonfigurować translator. Ja tu Ci pokażę jeszcze dla przypomnienia, że ja teraz tutaj korzystam z takiego translatora, nazwałem go zero cztery widoki w metrach, więc wejdźmy sobie tutaj jeszcze w ustawienia tego translatora, pokażę Ci, jakich tutaj ustawień, z jakich ustawień korzystam. Więc po pierwsze mamy jednostkę rysunku, to jest tysiąc do jednego, po to, żeby po eksporcie mój widok był w metrach, ponieważ jest to rysunek P Z T, mam go w metrach. I teraz, teraz jeżeli chodzi o opcję zapisywania, to mamy tutaj takie ustawienia właśnie włączone, jak możesz zobaczyć, zachowaj arkusz do przestrzeni papieru z przeciętą zawartością widoku. To w przypadku, to w tym przypadku nie jest może aż takie istotne, ale jak widzisz, mam takie i takie ustawienia. Tutaj jest dosyć ważna sprawa, ponieważ jak widzisz, ten widok korzysta z stref. Mamy tutaj wypełnienia stref, które nam reprezentują powierzchnię biologicznie czynną, taras, chodnik i tak dalej. Więc istotne jest to, żeby tutaj ustawić, żeby eksportował nam metryczkę i wypełnienie. I teraz idąc dalej, to mamy te atrybuty i do tego właśnie wrócę sobie przy okazji konfiguracji pliku wzorca. Ale tak, z takich rzeczy istotnych, o których tutaj należy pamiętać, to jest to, żeby w wypełnieniach, w metodach zaznaczyć eksportuj tła wypełnień jako dodatkowe kreskowanie pełne. Wydaje mi się, że tego nie mówiłem w poprzednim filmie. Jeżeli tego sobie nie, nie zaznaczymy, to tła wypełnień u nas się nie wyeksportują, więc na przykład w moim przypadku tutaj jak mamy ten taras, to po prostu po eksporcie, po eksporcie przebijałoby przez niego, przebijałyby przez niego legary, tak? Ponieważ wszystko to, co jest pod spodem, byłoby widoczne, dlatego żeby wyeksportowały się te wypełnienia, to musimy zaznaczyć koniecznie tą opcję. No i dalej to są już też ustawienia, które, do których jeszcze sobie wrócimy, więc na razie chciałbym, żebyśmy po prostu wyeksportowali to z tymi ustawieniami translacji do AutoCADa, a następnie zobaczymy, jak to wygląda i później wytłumaczę Ci, jak przygotować plik wzorca i co możemy jeszcze z tym rysunkiem zrobić przy pomocy pliku wzorca. Więc klikam teraz publikuj i zaraz widzimy się w AutoCADzie, a dokładniej w moim przypadku w G-Starze. Dobra, no i po eksporcie tak to wygląda. Jak możesz zobaczyć, mamy tutaj tak to widoczne. De facto wygląda to już całkiem nieźle już, już teraz. Natomiast to, co możemy zobaczyć, to na przykład tak, że trochę nam się zlewa cały ten nasz budynek, tak, z opisami. Prawie tutaj nic nie widać, ponieważ jest, to wypełnienie jest po prostu za, za jasne tutaj w AutoCADzie. To możemy sobie zmienić. Mamy też te nasz, ta nasza zieleń jest taka bardzo tutaj intensywna, ponieważ w Archicadzie korzysta ona z, z wypełnienia dwadzieścia pięć procent. Tutaj ono się zamieniło na wypełnienie pełne, solid, dlatego też to, może, to moglibyśmy sobie zmienić. Pokażę Ci też jeszcze kilka innych rzeczy, które moglibyśmy tutaj pozmieniać przy pomocy pliku wzorca. Też to, to, co jest ciekawe, to jest to, że ta linia się wyeksportowała poprawnie. Ja w poprzednim filmie mówiłem, że często te linie, które sami tworzymy w Archicadzie, poprawnie się nie wyświetlają i trzeba tam jeszcze też z tym powalczyć, ale w tym przypadku, jak widać, wyeksportowała się ona poprawnie, więc no, nie zawsze ten problem występuje. Tak więc no, to jest w sumie dla nas tylko na plus, że ona się tu wyświetla dobrze, więc przejdźmy do tych rzeczy, z którymi mamy tutaj ewentualnie problem. Więc najpierw to, co chciałbym zrobić, to hmm, chciałbym generalnie tutaj zmienić sobie kolor obrysu tego budynku, żeby był on bardziej widoczny i zmienić wypełnienie y, tego budynku na jakieś inne, po to właśnie, żeby też to było bardziej czytelne. No i teraz do tego właśnie posłużymy się z plikiem wzorca. Generalnie czym jest ten plik wzorca? Plik wzorca to jest no, taki plik, w którym mamy, który posiada jakieś tam, prawda, warstwy, przeważnie inne niż te, które są w Archicadzie. Posiada linie, posiada właśnie hacze, tak, te wypełnienia i pióra, które, z których możemy sobie korzystać podczas eksportu do formatu D W G. Zaraz Ci dokładnie wyjaśnię, jak to wygląda w praniu. Natomiast taki, taki plik wzorca przeważnie wykorzystujemy po to, żeby na przykład, nie wiem, dostosować się do standardów branżystów, z którymi pracujemy, albo właśnie, żeby, nie wiem, żeby wypracować sobie jakiś jeden wspólny standard. Taki plik wzorca też może być przydatny, więc tak to działa. My w tym przykładzie nie będziemy jakby pracować w ten sposób. Ja Ci po prostu pokażę, jak taki plik wzorca stworzyć i jakie on ma możliwości. Jakie on ma możliwości, po to, żebyś też mógł sobie w przyszłości z tym podziałać, ponieważ tak naprawdę każda, każda tutaj sytuacja jest indywidualna, tak? Efekt, który chcemy uzyskać, może być zupełnie inny, więc po prostu ja Ci pokażę takie ogólne ustawienia, ogólne rzeczy, które możemy zrobić za pomocą pliku wzorca. Jak taki plik wzorca w ogóle stworzyć, jak go, jak go wygenerować?
Możemy się posłużyć po prostu tym dokładnie plikiem D W G, który sobie teraz wyeksportowaliśmy. To może być baza do naszego pliku wzorca. Wystarczy jedynie, że sobie go zapiszemy jako, nie wiem, prawda, właśnie P Z T plik wzorca. Ja tu wybieram zawsze format ten, w sensie AutoCAD dwa tysiące cztery. No i tyle. I tak naprawdę to może być podstawa. Możemy też oczywiście to wszystko, co tu jest, sobie usunąć. I, i ja tutaj sobie wkleję z innego projektu, który został stworzony zupełnie w, w całości w AutoCADzie, jakieś poszczególne elementy, z których potem podczas eksportu będę korzystał. Dobra, tak więc zapisałem sobie ten plik jako P Z T plik wzorca. Usunąłem to, co było, natomiast wkleiłem sobie takie elementy z innego projektu. Mamy tutaj po prostu linię granicy działki, która też jest na warstwie A granica, która też się pobrała jakby z innego tam dokumentu, w sensie, w sensie z innego pliku D W G. Tu mamy wypełnienie A projektowany budynek, tu mamy wypełnienie chodniki projektowane, tu mamy wypełnienie trawa, a to sobie też pobrałem po to, żeby tutaj się jakaś warstwa kolejna o, pojawiła. Jest to warstwa A opis. I teraz pokażę Ci, jak za pomocą pliku wzorca możemy sobie jakby skorzystać z tych elementów, tak, podczas eksportu. Mm, więc dobra. Najpierw sobie ten plik musimy zamknąć. Po to, żeby z niego skorzystać, to musimy go zamknąć. Wracamy do naszego Archicada. No i w tym przypadku wchodzę tutaj w ustawienia translatorów. Wchodzę w opcję zapisywania i tutaj szukam pliku wzorca, który przed chwilą stworzyliśmy. Ok, on się tutaj załadował. No i teraz możemy sobie przejść do zakładki atrybuty. No i na przykład w zakładce pióra i kolory wybieramy sobie konwersja pióro kolor, klikamy nowa i tak jak Ci mówiłem wcześniej, chciałbym, żeby obrys naszego budynku był bardziej czytelny, więc szukam pióra dwieście pięćdziesiąt pięć, ponieważ właśnie z tego pióra korzystam w obrysie i chciałbym, aby to pióro było w Archicadzie, w AutoCADzie czerwone. Więc wybieram w ten sposób. Klikam teraz zapisz ustawienia i zamknij, więc to już mamy ustawione, że te, ten obrys będzie czerwony. Natomiast teraz jeszcze chciałbym, aby to nasze wypełnienie, które jest w tym miejscu, było takie samo jak tamto w pliku wzorca. Żeby to zrobić, potrzebuję informacji, jaki to jest, jakie to jest w ogóle wypełnienie. Jest to wypełnienie pięćdziesiąt procent. OK. I korzysta ono z pióra dwieście trzydzieści pięć. E, tych dwóch informacji potrzebujemy, więc wracam do, do translatora. Pierwsze co to wybiorę sobie tutaj mm, właśnie konwersję pióra kolor. Odnajdę pióro dwieście trzydzieści pięć, ono jest w tym miejscu i e, wskażę programowi, żeby przekonwertował to pióro na czerwone. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz e, to jest przejście do wypełnień i tutaj stworzenie sobie nowej e, konwersji.
Szukamy sobie wypełnienia pięćdziesiąt procent i będziemy chcieli zamienić to wypełnienie na, na to A N S I trzydzieści jeden. To właśnie jest to, które tam się pojawiło w pliku wzorca. Więc klikam OK. No i to w sumie powinno nam już pozwolić na to, żeby nasz zakładany efekt uzyskać. I teraz tak, tylko że tu jeszcze jest jedna kwestia. Gdybyśmy tak to zostawili, to po eksporcie e, skala tego hatcha i skala, skala tego hatcha była, byłaby po prostu za duża, e, więc no właśnie czasami tak jest, tak? Korzystając z, tych, z tej konwersji, ta skala się delikatnie zaburza, więc tu musimy się pobawić po to, żeby tutaj tą skalę odpowiednio dopasować. Oczywiście tworząc taki standard, no tworzy, robimy to raz, potem już to jest zapisane, więc no nie musimy tego robić w kółko. Natomiast no, na początku trzeba takie rzeczy sprawdzić, czy te skale się tutaj wszystkie zgadzają. W moim przypadku skala odpowiednia to będzie skala zero przecinek zero pięć i w ten sposób to powinno wyglądać dobrze, więc od razu sobie to zmienię. Wyeksportujemy to jeszcze raz, żeby zobaczyć, jaki jest efekt. Dobra, tak więc jak widzisz, efekt mamy następujący. Budynek teraz jest tak zaprezentowany, czyli dokładnie w ten sam sposób, jak było w pliku wzorca. O to nam dokładnie chodziło, tak? Więc, więc to się udało. Ok, tak więc haczy już wiesz, jak tutaj sobie konwertować. Ja też sobie zmienię jeszcze szybko hatch naszego chodnika, żeby był taki sam jak tutaj, oraz hatch naszej zieleni. Ok, tak więc zieleń korzysta z wypełnienia dwadzieścia pięć procent, więc przekonwertowałem to wypełnienie na wypełnienie A N S I trzydzieści jeden. Natomiast chodnik korzysta w moim przypadku z wypełnienia sto procent i przekonwertowałem go na wypełnienie A N S I trzydzieści siedem. Dobra, też możemy zobaczyć sobie, że tutaj nasz chodnik korzysta z pióra sto dwa. Możemy też sobie przekonwertować, żeby to pióro wyświetlało się jako żółte, tak samo jak w pliku wzorca. E, więc wchodzimy sobie tutaj jeszcze raz w translatory, no i w pióra i kolory. Tutaj też wiesz już, jak to robić. Ok, tak to tutaj ustawiłem. Zapisz ustawienia i zamknij. Dobra, tak więc to już powinno dobrze wyglądać. To sobie jeszcze sprawdzimy na końcu. Natomiast pokażę Ci jeszcze, co tutaj możemy zrobić. Możemy na przykład wejść sobie w typy linii i w naszym pliku wzorca jest taka linia, tak, ta, tej granicy działki. Możemy sobie znaleźć naszą, naszą linię. U nas to jest linia przerywana i właśnie wskazać programowi, przekonwertować tą linię na linię, to jest chyba ta linia, by layer. Tutaj też musimy zmienić skalę.
No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało e, ostatecznie. No i możemy również sobie przekonwertować, na przykład jeżeli chcemy, czcionki. My korzystamy w naszym rysunku z czcionki Arial, natomiast w naszym pliku mamy czcionkę na przykład Roman, więc możemy sobie tak to zrobić. Jeszcze tutaj wiem, że jest jeszcze jedna czcionka w naszym rysunku, o ta, Arial Europa Środkowa. I, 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 i tutaj też sobie zamienimy to na tą czcionkę. Dobra, więc jak widzisz, za pomocą pliku wzorca możemy sobie konwertować takie rzeczy jak czcionki, wypełnienia, typy linii, pióra i kolory, czy chociażby warstwy. Właśnie a propos warstw jeszcze, to też od razu pokażę. Możemy sobie wejść w konwersję warstw, no i na przykład wybrać naszą warstwę budynek i sprawić, żeby ona miała w, archi- w AutoCADzie była na warstwie A projektowany budynek, tak? Czyli, czyli w ten sposób. E, zatwierdzam wszystko i zobaczmy, jak teraz taki rysunek wygląda ostatecznie w AutoCADzie, żeby tutaj już nie przedłużać. Klikam publikuj. Dobra, i tak to wygląda ostatecznie. Jak widzisz, udało się zmienić e, tutaj tą linię na tą, która jest w pliku wzorca. Udało się zmienić wszystkie czcionki na tą, na te Roman. Wszystkie są właśnie w ten sposób teraz przekonwertowane. Udało się zmienić również hacz tego chodnika oraz hacz zieleni. Więc jak widzisz, wszystko to, to co mieliśmy w pliku wzorca, wykorzystaliśmy podczas konwersji. Mam nadzieję, że pokazałem Ci zasady, w jaki sposób możemy z tego pliku wzorca korzystać i trochę Ci się wyjaśniło. Więc dzięki bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie.